Via Carpatia to prawie największy priorytet ministerstwa, jeden z największych priorytetów w polityce transportowej i w strategii rozwoju transportu. W praktyce oznacza to, że ministerstwo podejmuje szereg działań po kolei od wyznaczenia tego korytarza, zdefiniowania ostatecznego jego przebiegu, ostatecznego kształtu, aż do zapewnienia finansowania. Zaczęliśmy od tego wyznaczania przebiegu i uzgadniania priorytetu tego przebiegu z naszymi krajami, z którymi wspólnie trzeciego marca została zawarta tak zwana Deklaracja Łańcucka druga. W ramach deklaracji potwierdzono znaczenie tego korytarza nie tylko dla Polski, ale międzynarodowo dla wszystkich krajów Europy Środkowo i Wschodniej i szerzej w ogóle dla krajów Europy i nie tylko Unii Europejskiej tego regionu. Później przeszliśmy już do konkretów, czyli wyznaczania przebiegu drogi ekspresowej na brakującym odcinku jeszcze pomiędzy Ełkiem a Białymstokiem. W, w czerwcu, przepraszam, w maju Rada Ministrów podjęła decyzję o drodze, o wyznaczeniu drogi ekspresowej S szesnaście pomiędzy Ełkiem a Knyszynem. W ten sposób cały przebieg Via Carpatia uzyska status drogi ekspresowej na terytorium Polski, poczynając od granicy z Litwą, przez Białystok, Lublin, Rzeszów, aż do granicy państwa. No i na samym końcu jest kwestia oczywiście finansowania. W pierwszej kolejności, i tu już została podjęta decyzja i przyznano środki na realizację, to jest odcinek od Lublina do Rzeszowa. W tym momencie trwają przetargi i wszystko jest na jak najlepszej drodze, żeby zapewnić realizację tego odcinka. Również duży priorytet przyjmujemy dla realizacji odcinka od Rzeszowa do granicy państwa. Tak jak deklarowaliśmy już do tej pory, trwają prace nad zapewnieniem finansowania dla odcinka od Rzeszowa do Babicy. Mamy nadzieję, że po ostatecznej decyzji środowiskowej, potem gdy wyjaśni się ostateczne warunki wynikające z tej decyzji, będziemy mogli przystąpić do jej realizacji.
Do sieci głównych dróg w ramach T N T został wpisany odcinek Rzeszów-Lublin i niewielki odcinek pod Białymstokiem. Natomiast do sieci uzupełniającej pozostałe części polskiego odcinka S dziewiętnaście. Z czym się to wiąże? Otóż wiąże się to z finansowaniem, które jest gwarantowane w przypadku wpisania danej drogi, danego korytarza transportowego w Unii Europejskiej do sieci głównych korytarzy, czyli do sieci bazowej i tutaj mamy Lublin-Rzeszów. Natomiast i finansowanie do dwa tysiące trzydziestego roku i te pieniądze są gwarantowane. Natomiast sieć uzupełniająca to jest tak trochę na pociechę, e, obiecane finansowanie do roku dwa tysiące pięćdziesiątego, ale to wszystko jakby determinować będzie, jak będzie wyglądać Unia Europejska, czy to w ogóle będzie możliwe. Krótko mówiąc, na tą chwilę jesteśmy w punkcie wpisania S dziewiętnaście w Polsce do sieci głównej dróg w ramach T N T tylko na odcinku Rzeszów-Lublin. I teraz gra idzie o to, żeby w ramach kolejnej rewizji, która będzie miała miejsce w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, już teraz podjąć wysiłki na rzecz wpisania całego korytarza transportowego zarówno w Polsce, drogi S dziewiętnaście, w Via Carpatii, jak i w kierunku południowym w Czechach, na, w Rumunii, na Węgrzech. I Gra idzie o to, żeby to zrobić w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Aby się to udało, trzeba podejmować inicjatywy w Parlamencie Europejskim. Musi być mocna determinacja polskiego rządu, ona jest na szczęście. Aktywna działalność samorządów, w tym województwa podkarpackiego, i jestem pewien, że jeżeli te trzy miejsca, te trzy żywioły, te trzy, trzy inicjatywy się zbiegną w jedną, to w dwa tysiące trzydziestym roku jest szansa na to, że Via Carpatia będzie wpisana na całym odcinku.
Myślę, że to dzisiejsze Podkarpackie Forum Drogowe spełni pokładane oczekiwania, które e, przyczynią się do e, nawiązania dalszej współpracy i zaowocuje, no też wniesie swój wkład w przyspieszenie budowy tej drogi, drogi ekspresowej. Chcę powiedzieć, że w tym roku, tak już powiedziałem, mija dziesiąta rocznica podpisania tej deklaracji łańcuckiej. Chcielibyśmy, aby w miesiącu październiku, bo taki to był czas, też zorganizować konferencję, która podsumuje ten czas tej dziesięcioletniej aktywności. Jednym z elementów będzie podpisanie porozumienia, na mocy której trzy nowe województwa przystąpią do powstałego w ubiegłym roku porozumienia o współpracy na rzecz budowy korytarza transportowego Via Carpatia w odniesieniu do samorządów które, i regionów, które są usytuowane wokół tej, wzdłuż tej drogi.
Rzeszów jest w tej chwili i staje się, tak patrząc z punktu widzenia perspektywy, jednym z ważniejszych węzłów drogowych w Polsce. Skrzyżują się drogi autostrada A cztery, nowy korytarz przygotowywany dziewiętnastki, czyli ten region zaczyna odgrywać istotną rolę w, na mapie dróg w Polsce. Dlaczego tutaj? Dlatego, że my w ogóle jako Stowarzyszenie Polski Kongres Drogowy od wielu lat współuczestniczymy, zabiegamy, realizujemy tą naszą taką ideę realizacji korytarza transportowego, który nazwali, nazwano, nazwaliśmy również Via Carpatia. Via Carpatia jest taką ogromną szansą i perspektywą dla Polski, ale przede wszystkim dla tej części województw, które leżą na wschodniej granicy Unii Europejskiej. Jest to też ogromna szansa dla powiązania komunikacyjnego południa Europy z, z Europą nadbałtycką. W związku z tym, patrząc z punktu widzenia naszych takich strategicznych celów i zamierzeń, to współuczestnictwo w, w promowaniu, w zabieganiu o to, żeby ten korytarz powstał, no, jest naszym takim wyzwaniem.
Istotne znaczenie ma fakt, iż Via Carpatia będzie stanowiła swego rodzaju przełamanie traktów komunikacyjnych dominujących w tej chwili w Europie, łączących wschód z zachodem. Z jakiego powodu łączność pomiędzy północą i południem nie jest tak dobrze rozwinięta? Zapewne odpowiedzi trzeba szukać i głębiej, i dłużej, i nie czas na to, aby temu się szczególnie poświęcić. Chcemy jednak, aby to właśnie przez Polskę przebiegający trakt wskazał, jak ważnym korytarzem jest Via Carpatia i oczekujemy tego, iż zostanie on włączony do transeuropejskiej sieci transportowej. Taki jest interes państwa polskiego, państw zaangażowanych w budowę Via Carpatii, ale tak naprawdę taki też jest interes Europy, choć z niejakim oporem realizowany.
Myšlienka budovania Via Carpatie rastie a fandíme tomu na Slovensku.
Widzimy, że idea budowy szlaku Via Carpatia rozwija się i bardzo nas to cieszy.
Môžeme povedať, že určite maximálne podporujem aj svojou účasťou, že sme tu prišli.
Kibicujemy gorąco tej inicjatywie na Słowacji. Wspieramy te działania między innymi poprzez nasz udział w Podkarpackim Forum Drogowym.
Aj budeme v našej prezentácii hovoriť o význame Via Carpatie, o dopade vybudovania Via Carpatie na rozvoj ekonomiky, hospodárstva, kultúry, rozvoj celé, celého toho kraja.
W przygotowanej specjalnie na forum prezentacji pokażę przebieg szlaku Via Carpatia na Słowacji, a także będę mówił o wpływie, jaki ta droga będzie mieć na rozwój gospodarczy, kulturalny i społeczny naszego kraju.